Nieważne kto mówi, nieważne ile mówi, nieważne kiedy. Sześć elastycznych taryf, a w każdej pakiet bezpłatnych minut. Nowa idea Optima. Jeśli rozmawiać, to inteligentnie.
Mm, ale z jakim Wojtkiem?
Nowa idea Optima. Sześć elastycznych taryf.
Podczas ataku na klasztor Shaolin ginie mistrz. Wierni uczniowie postanawiają pomścić jego śmierć. Rozpoczyna się wielki pokaz wschodnich sztuk walki. Ręka śmierci. Pierwszy filmowy sukces Johna Woo. Polecamy w sobotę, osiemnastego marca o dwudziestej drugiej dziesięć. Zdradziecki szeryf sieje zniszczenie.
Nottingham zagarnął wszystkie ziemie Locksleyów.
Legendarny banita z lasów Sherwood staje w obronie królewskiej władzy i gnębionej biedoty.
Wyrwę ci serce łyżką!
Wielki hit lat dziewięćdziesiątych. Opowieść o rycerskim honorze, odwadze i miłości, wartej więcej niż życie. Robin Hood, książę złodziei, dwudziestego marca o dwudziestej.
dwudziestego siódmego marca o dwudziestej Boomerang. Wspaniała komedia sytuacyjna, w której poznacie Markusa. Jego ulubionym zajęciem jest uwodzenie kobiet, by wzbudzić zazdrość niewiernej kochanki, rozkochuje w sobie równie piękną, jak i wrażliwą tę trzecią, nie podejrzewając nawet, że w ten sposób pozna prawdziwą miłość. A gdy nasz bohater założy już rodzinę, na pewno spodoba mu się nasza nagroda. Wspaniały, rodzinny samochód Skoda Felicia Family. Wyposażony w poduszkę powietrzną dla kierowcy i pasażera, centralny zamek z pilotem i alarmem, elektrycznie otwierane szyby, fotelik samochodowy dla dziecka i halogeny przeciwmgielne. Zadzwoń zero siedemset osiemdziesiąt sześć osiemset. Odpowiedz na pytanie, kto gra główną rolę w filmie Boomerang? Morgan Freeman, Eddie Murphy czy Samuel L. Jackson? Pamiętaj, ten rodzinny samochód może już niedługo być twój. Szczegóły konkursu w gazecie telewizji Polsat na stronie siedemset czterdziestej czwartej.